subów, więc go nagrywam. Film z głosem. No i co? Gramy sobie w bedy, bo nic innego nie umiem grać. No, kupię szybko beton, bo czemu nie? Dobra. Okej, mamy obok Aquę, więc w sumie można by do niego polecieć. No. Więc się budujemy. I go niszczymy, mam nadzieję, bo nic nie robi tam. Więc w sumie git. Mi pasuje. Dobra, chłop chyba nie wie, co zrobić. Czekajcie. Okej. No spoko. Czyli aku nie ma. Zbieram co na zbroję i po prostu kupię ją i idę na diaksy. Więc no. Dobra. Kupimy sobie coś. Idziemy na diaksy, a potem na emsy po kogoś. Więc git. I możecie pisać w komentarzach pomysły na filmy, bo kompletnie nie mam pomysłu, co nagrywać, bo tylko na tym kanale nagrywam Bedwarsy, a jeżeli macie jakąś propozycję, to piszcie w komentarzach. Dobra, mam na sharpness, więc spoko. I o ja, znaczy ping. No dobra, to się z nim poklepiamy wtedy. On też ma zbroję, więc spoko. Wróćmy sobie to do skrzyni. I też się do niego podbudujmy, bo im wyżej, tym lepiej. O, fireball, no spoko. Dobra. Nie mam ubudowanego beda zbytnio, ale trudno, może go zabiję. Dobra, on już chyba nie ma budulca tu. Czy on idzie na pewno, bo coś czuję, że mnie zrzuci. Dobra, on sobie poszedł. To my lecimy do niego i jak się odwróci, to go strapujemy po prostu.
O, nie dał się. O ja, dobra, mamy przypał. To wielki. No dobra, uratowałem się jakoś. Please, zrzuć go. Dobra, spadł. Mam 4 serca, więc sobie wybuchnę tu TNT i uciekam. Oj, dobra. On nie widzi tego TNT, ale dobra, ja nawet spadam, mimo że zbudowałem tu bloczki. Ale ja mam 4 z 5 serc, więc z nim się zaklepać jeszcze nie będę. Ale kupię teraz fireballka. Ja jeszcze może beda. Dobra, mnie już zabiję. Nawet się poddałem, bo bym i tak zginął, bo nie miałem pełnego HP, on miał. Ale git, że rozwaliliśmy mu beda. No to co, lecimy do niego znowu. Dużo wełny i idziemy. Dobra. Czy on idzie? Idzie. Ma pewnie fireballa gdzieś. Tak mi się wydaje, bo chce się budować do góry. I kupował chyba wcześniej, jak byłem u niego. Aha, dobra, zszedł. No to idzie do mnie. Spoko. Chwilę, ja to zrobię. A, okej, dobra. To tego też już nie ma. Został żółty i czerwony. Więc po prostu pójdę sobie na diaksy, kupię jakiegoś protection. Jakiś protection. I na MC, bo może tam ktoś będzie. Więc spoko. Sprawa. No i co? Idę po prota i lecimy na środek. Oj, zlagowało mi w tym momencie Minecrafta. Super. Okej, żyję. Dobra. Pyk, pyk. O, halo. Dobra. Żółty widzę, że ciągle spada. A czerwony gdzie może być? Dobra, zostałem z czerwonym. Żółty coś napisał na czacie, ale ja nie widziałem. Dobra. Czerwony myślę, że był tutaj na środku. Tak, bo są pojedyncze. To gdzie on ma tą bazę? W ogóle on mały render. Chwilę. Co jest? Oj, nie tu. Nie no, mam 64. O, dobra. No to do niego polećmy tak na test. Zobaczcie, jaki on jest, ale on chyba jest... On chyba jest diaksowy. Tak mi się wydaje, bo był na emcach. A nie, to pewnie, no ma obsydian. Okej.
On ma obsydian, bo to widać, bo był na emsach, nie kupił zbroi. Mhm. No. No to ja się cofnę do mnie pod jaksowy kilof lub nie wiem, niewidki to raczej nie za bardzo. No, ale można spróbować, nie? Albo kupię sobie skoki, szybkość, to mnie nie dogoni. I czy on tu chyba idzie nawet. Więc no. Dobra, to ja sobie pozbieram tego emeralda i spadam. Może nawet na zbroję mi starczy, bo nie wiem, ile to kosztuje. Oj, spadłem. Ok. Dobra. I może będziemy stać na Prota 3, bo Prot 3 kosztuje 8. Dobra, nie będziemy stać Protami 2. Chyba. Ale dobra, będzie jakiś prot, jakaś zbroja. I jeszcze ja chcę kilof, nie? Dobra, mamy tutaj dwójki. Dobra, jeszcze jak zbroja. Co ja chciałem? Poteczki. Skok, szybkość. Dużo tego. Jakaś siekierka lepsza. I można iść. Oj, wełnę zostawiłem. Dobra. To jestem gotowy na niego. Czekaj, to jest skok, to jest speed. Okej. No dobra. On jest chyba w bazie lub poszedł na emsy, bo widziałem, że spadł na czacie. Chyba jest u siebie. Lub jest na diaksach. No dobra, trudno, mnie to nie interesuje. Tu mi się zbugowało. Czekaj, czy on to zniszczył, czy mi się tylko zbugowało coś? Zniszczył. Masz jeszcze fireballa jakiegoś, nie? Chyba tak. Dobra, szybko do niego polecieć tylko. Nie. Jezu, jestem debilem. Kontrola nie wcisnąłem i straciłem poteczki. Ale słabo. Przypał trochę. Jeszcze nie mam diaksowego kilofu, super. Dobra, ta arena będzie długa. Ale może bez potek sobie dam radę. Ojej, jeszcze mi sklikuje tu. Dobra, trudno. Łuku nie kupię. Bo nie.
Dobra, mamy coś tu. Jeszcze to może się przydać, będzie miał problem z nimi może. A ja mu wtedy zniszczę. Będzie ciężko, coś czuję, bo ma obsydian i jednak siedzi cały czas tam w bazie u siebie. Ale mam nadzieję, że się uda go zniszczyć. Dobra. No. Dobra, rybiki. Biegnijcie. Dobra, wymiana bedów, ziomek? No dobra, jak chcesz. Mi tam pasuje. Czy on się cofa? Nie. Okej. On tam stoi w środku, bo widziałem. Okej. Dobra, to szybko zniszczę mu to łóżko. Wojdować się nie będę, bo mam nawet spokojty. Kupię sobie tak. Mam jeszcze fireballa, więc spoko. I do niego lecimy, no co. On siedzi na środku? A nie, dobra. No to będzie 1v1, pewnie go fireballami zrobię czy coś. Dobra, on pewnie teraz siedzi w bazie lub idzie na środek do mnie, żeby zrobić 1v1 typa Minecraft. Lub poszedł do Pink, w sumie to też by było mądre. Nie, on siedzi u mnie. Szybko tu przejdę na diaksy, bo może mieć fireballę. Dobra, on tu skopał. Dobra, jesteśmy na diaksach, na szczęście nie zrzucił nas. W ogóle mam 9. On ma fireballę. O tak. O tak. Gdzieś jest. Dobra. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobał odcinek z głosem, to napiszcie w komentarzu. Ja was żegnam i do widzenia.